Ile te emeryturki u pana?
2200.
I da się żyć za 2200? Chyba ciężko.
Jakby żona, nie żona, to trzeba by torbę i po prośbie.
<laughs> Są dwie emerytury, tak? Bo jak pan sam, to ciężko chyba.
Ja tam nawet nie ma o czym co gadać.
Na co najwięcej idzie u pana?
No na jedzenie, no na co?
Na leki.
Da się oszczędzić na jedzeniu?
A na leki, utrzymanie domu.
Tak.
Czy da się oszczędzić na jedzeniu? Mniej pan je, taniej pan kupuje, no nie wiem, czy na schab taki stary, na jakiś luksus?
Nie, ja sam kupuję, no ja sam.
Ale tańsze wszystko, nie to, że drogie.
Wszystko, o, to nie to, że drogie.
Tak to
Czy bez luksusowego jedzenia, tylko takie, żeby przeżyć jak najtaniej, żeby było...
kiszkę najtańszą, o tak powiedzieć, kupuje wiele, nie to, żeby kupował.
No.
A woda, gaz, prąd, takie rzeczy poszły w górę? Czy jeszcze pan nie dostał rachunków?
Jeszcze nie dostałem.
A jak poszło te 50%, drugie tyle, co pan zrobi?
No co?
Przekręci pan wszystko?
No nie wyłączę, bo się umarzę, bo mam centralne na gaz. No to...
A, no tak. Co pan jeszcze? Czynsz w górę poszedł pan w bloku, tak?
Nie.
Nie poszedł.
W bloku swoim.
W swoim domku, to znowu węgiel, tak?
Nie, gazem pan.
Gazem, gazem, kurde, już nie wiem co mówię. Jak ten nowy rząd sobie radzi?
A nie gadaj mi pan.
Nie, nie chce pan nawet, nie chce pan.
Panie, czy ten, czy tamten, to jeden
Nie, nawet nie. Tak. Nie.
Czy pan ani za tym, ani za tym rządem?
<laughs> Jak mówię.
Za tamtym, panie.
Panie, w sądzie, w rządzie.
Za tamtego to panie dostałem kupę pieniędzy, a teraz...
No właśnie, po ile pan dostał za tej czternastki za tego rządu?
A normalnie tam jak było.
Jak normalnie, no bo dużo osób mniej wzięło. Na przykład 900 zł mniej na przykład ludzie wzięli. Pan normalnie wziął.
No normalnie, bo ja mam mało.
Jak się żyje emerytom?
Byle jago, no.
Byle jak. Jak to u pana wygląda? Pan emerytur już, tak?
No ja. No tak.
Widzę swoje.
Jaki stacik na mieszkanie? To chyba, że zarabiała w ogóle duże pieniądze, to tak. Natomiast, no bardzo.
No te mieszkania też poszły dwa razy w górę. W ciągu tam kilku lat.
No przecież normalny śmiertelnik, jeżeli wyleży tam już nawet średnią krajową, nie najniższą, tylko średnią, no to kiedy on to mieszkanie może sobie kupić?
To życia mu chyba zabraknie, żeby ten, nawet jak weźmie kredyt, no to o ile dostanie w ogóle.
No właśnie, o ile dostanie, jeżeli tam mu pozwoli na to ta jego w ogóle zdolność kredytowa, ale to przy dzisiejszym w ogóle...
A nie wiem, a za pana czasów było stać ludzi na mieszkania bardziej, jak pan myśli?
Znaczy, jeżeli chodzi o mnie, to w tamtych czasach było, no było lepiej, ale później jak to się w ogóle zmieniało, akurat mnie ten czas obejmował, no to nie bardzo, to było też ciężko bardzo, nie?
Bo dużo osób mówi, że lepiej było z tymi mieszkaniami. Tam za tej komuny na przykład. No ale...
Bo to te zarobki były w ogóle no mizerne, no.
Zarobki były znowu mizerne. A z pracą było wtedy lepiej, czy teraz, jak pan myśli? Orientuje się pan coś na rynek?
Pracowałem jeszcze w dawnych czasach, że z pracą nie było żadnego problemu, nie? A później no każdy chciał pracować, ale to w ogóle no, wtedy było tak, że no, to chciał tylko pójść do pracy, mógł iść i praktycznie gdzie chciał.
No, z pracą każdy chciał pracować praktycznie chyba. Nie, ale...
Natomiast później to się zmieniło, że było bardzo trudno, no.
Co pan zmienił ostatnie pytanie tak w kraju? Co pana tak najbardziej denerwuje ostatnio? Czy te ceny właśnie, czy służba zdrowia?
Znaczy najbardziej to mnie denerwuje polityka, bo to jest boksowanie się w ogóle, kurde, jednych z drugim.
Jest podział bardzo w kraju według pana? Podział takiego społeczeństwa, że albo za tą Platformą, albo za tym PiS-em, albo...